Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven.
Cześć, z tej strony Paweł Olszewski, polygamia kropka p l. Dzisiaj możemy przed premierą pograć w Tekkena siedem. Nie jest to zapis mojej rozgrywki w czasie rzeczywistym, a nagrany gameplay, który miałem okazję wynieść z przedpremierowego pokazu w siedzibie polskiego wydawcy u Cenegi. Przed chwilą widzieliśmy roster postaci. Jest blisko czterdziestu grywalnych zawodników, w tym dwudziestu znanych z pierwotnej wersji, czyli pierwotnej z wersji arkadowej, automatowej, która już właściwie od lat jest dostępna w Japonii. No ale Tekken na konsolę i pierwszy raz na pecety będzie nowością. Premierę będzie miał na początku czerwca na P S cztery, Xbox One i P C. Jest to o tyle ciekawe, że jest to pierwszy Tekken na platformę Windows. Wynika to trochę ze zmiany polityki. Generalnie dużo japońskich gier, których wcześniej nie kojarzyliśmy z pecetami, pojawia się na tych konsolach, a trochę ze zmiany silnika. Tekken po raz pierwszy korzysta z Unreal Engine. Wcześniej Namco pracowało na swojej autorskiej technologii, teraz licencjonuje engine od Epic. Czyli jest ten sam silnik, na którym działa Gears of War, Batman i naprawdę setki innych gier. No i ma to swoje zasady, bardzo proste. Grę łatwo przeportować na inne platformy, dlatego będzie wersja pecetowa. Ja jestem trochę zdziwiony, że nie zapowiedziano jeszcze wersji na przykład na Nintendo Switch. Przecież Tekken pojawił się przed laty i na trzy D S a, i na P S P, i na Wii U nawet. Tekken Tag Tournament dwa dostępny był na stacjonarnej konsoli Nintendo. Więc tutaj bym się nie zdziwił, gdyby z czasem kolejne wersje tej bijatyki zawędrowały na kolejne konsole. No ale póki co gramy na P S cztery w tym momencie. Ja gram Kingiem, przechodzę tryb arcade, czyli ten, który kiedyś kończył się tymi fotorealistycznymi w cudzysłowie cutscenami. Te, teraz ich nie ma, zobaczycie to za jakieś dziesięć minut. Można po prostu sobie powalczyć. W siedzibie Cenegi też miałem, e, okazję pograć w Story Mode. No i cóż mogę o nim powiedzieć? Nigdy nie byłem fanem fabuł w Tekkenie i nigdy w nie za dużo nie grałem. No, mamy spór między Heihachi Mishimą, a Kazują, a Jimem Kazamą. Jest dosyć fajnie przedstawiony. Tak z przymrużeniem oka początkowo się wydaje nawet, jakby sami twórcy sobie zdawali sprawę, że fabuła Tekkena nie jest najmądrzejsza, delikatnie mówiąc. No ale nie mogłem nagrać, e, tego trybu fabu-, fabularnego, nie mogłem nagrać cutscen, a właściwie na nich się opiera wszystko. Więc nagrałem tryb arcade, gdzie sobie powoli przechodzę grę.
Round two. Fight.
Gram Kingiem, który ma ciosy niezmienione względem poprzedników. Nauczyłem się kiedyś dawno, dawno temu parę kombinacji tym zawodnikiem i jak widać one są cały czas aktualne. Nie byłbym w stanie ich wam powtórzyć, jak się je wykonuje teraz. To jest już pamięć mięśniowa chyba, po prostu wklepuję je automatycznie na gamepadzie. Więc jest to z jednej strony plus, bo do gry można wrócić i po dziesięciu latach przerwy i się bardzo szybko odnaleźć, ale też trochę wada, no bo ta gra się mało zmienia. Oczywiście mamy nowych zawodników, mamy inaczej zbalansowane ciosy, mamy dużo rzeczy, które zostały wyłapane przez hardkorowych graczy. Ja się do takich nie zaliczam i dlatego z tym Tekkenem mam taki problem, że z jednej strony rewelacyjnie mi się grało i autentycznie zacząłem czekać na premierę, żeby sobie trochę pograć, zwłaszcza przez sieć z innymi zawodnikami. Ale z drugiej strony czuję pewien niedosyt, bo bijatyki Namco w mojej ocenie zawsze były wyznacznikiem nie tyle gatunku, bo nie jestem aż takim specjalistą, żeby to ocenić, ale nawet grafiki. Soul Blade, Soul Calibury czy wcześniejsze Tekkeny zawsze stawiały poprzeczkę bardzo wysoko. Do dzisiaj pamiętam moje wrażenie, jakie zrobił Tekken na P S X-ie, czy Soul Calibur na, na Dreamcastie. Potem był na przykład Tekken Tag Tournament na P S dwa, który pojawił się albo na premierę konsoli, albo zaraz po. No, wyglądał rewelacyjnie. Tekken cztery był kolejnym przełomem. A od piątki mam wrażenie, że seria trochę stanęła w miejscu. To znaczy nie wygląda źle, to jest, się bardzo fajnie wszystko prezentuje. No ale już nie jest żadnym wyznacznikiem, po prostu, po prostu trzyma jakość. Jakiś tam trzyma poziom. No ja tutaj trochę przestałem trzymać poziom, jeżeli chodzi o walkę i zacząłem dostawać już e, wciry, <laughs> mówiąc brzydko. E, aczkolwiek gram na normalu, więc nie jest przesadnie trudno i do samego końca w miarę gładko udaje mi się przechodzić. E, o ile te pierwsze walki wykonywałem tak z automatu, tak dalej trzeba było się bardziej postarać i zacząć korzystać z nowych mechanik gry. Także zobaczycie tutaj zarówno Rage Drive, jak i Rage Art, generalnie Rage Mode, który się pojawił już w Tekkenie szóstce, tu jest troszkę urozmaicony. Jeżeli nie graliście w, od tamtej części w Tekkena, w dużym skrócie Rage Mode to jest taki tryb, który się automatycznie uaktywnia, gdy macie już mało energii, gdy dostaniecie parę razy w twarz. Wtedy wasze ciosy zadają znacznie więcej obrażeń przeciwnikowi, więc jest to fajny motyw na odwrócenie szali starcia.
O, właśnie tutaj Heihachi już w tym trybie się znalazł, bo go dosyć dotkliwie pobiłem, więc on teraz zadaje mi większe obrażenia. A oprócz tego, gdyby mnie uderzył swoim specjalnym ciosem, Rage Drive'em, no to by się pozbył tego trybu, ale zadał mi bardzo, bardzo dużo energii. E, oprócz tego e, ciosu jest też Rage Art, czyli to jest no, taki specjal, mówiąc podwórkową gwarą, czyli specjalny cios, który ma super długą animację, super długo to wszystko trwa, jest bardzo efektowne. Zabiera oczywiście pełno energii. O, właśnie o tym mówię. Chociaż nie, to chyba nie było to, bo było za krótkie. Każdy zawodnik ma inny cios. O, to jest właśnie cios Kinga, o którym mówię. To się wykonuje bardzo krótką kombinacją. U Kinga to są dwie ręce i strzałka w skos. Zabiera to dużo energii, jest efektowne, ale też jeżeli gramy z żywymi przeciwnikami, to stosunkowo łatwo jest zablokować to uderzenie. Więc ten Rage Art to jest taka pokazówka, a w praktyce dużo bardziej przydaje się Rage Drive, który też za chwilę wam pokażę. Ja je pamiętam w tej rundzie nadchodzącej właśnie zakończyłem ją tym takim mocnym uderzeniem, yy, które zabiera dużo energii.
本気で来てください。さもないと死にますよ。
Round one. Fight.
To już jest ostatnia walka, z tego co kojarzę. Jakieś cuda się dzieją, tygrysy przebiegają przez arenę, no ale to Tekken, który chyba nigdy nie był zbyt poważny. Walczyło się kangurami i innymi gonami. No już wiemy, że kangurów nie ma, bo twórcy zastosowali autocenzurę, można powiedzieć. No ale są inne zwierzątka. Jest panda, jest kuma, więc nie jest źle. Mamy tutaj gameplay puszczony oryginalnie, bez żadnych cięć, więc to, że przed chwilą była taka chwila nie wiadomo czego, to wynika, wynikało to z przedpremierowej wersji gry. Grałem na P S cztery Pro i loadingi są zauważalnie szybsze niż na przykład mieliśmy okazję doświadczyć tego na Gamescomie jeszcze w zeszłym roku, aczkolwiek tam były zwykłe P S cztery, a nie Pro, więc yy, tak z ręką na sercu nie powiem, czy twórcy na tyle poprawili grę, czy na tej nowszej konsoli rzeczywiście to działa trochę lepiej.
Finałowe starcie. Wydawało się, że wygram, ale tutaj zacząłem trochę dostawać. Właśnie to był ten Rage Art w wykonaniu Kazumi, który udało mi się zablokować, więc nie było zbyt efekciarsko. Teraz ja jestem w, w Rage Mode i w Rage Drive'em skończyłem starcie, czyli przepotężnym uderzeniem, które wybija postać przeciwną w powietrze, nastawiając ją bardzo fajnie do juggli. A kto trochę pograł Kingiem, ten wie, że ten ma nie tyle fajne juggle, co różne przechwyty z powietrza, które są bardzo efektowne. No ale to już nie zdążyłem tego wykonać, bo starcie dobiegło końca. Napisy końcowe. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Tekkena siedem. Premiera na początku czerwca. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym materiale. Cześć.